<laughs> Ale bez planów. <laughs>
Tak, dziękuję. Będą mogli Państwo polemizować w podsumowaniu. Teraz pytanie z polityki społecznej. Polityka społeczna to polityka dialogu, budowanie porozumień i pokonywanie barier, dogadywanie się ponad podziałami. Obaj panowie w swoich deklaracjach wyborczych mówią, zgoda buduje, trzeba zakończyć wojnę polsko-bolszewicką, e, polsko-polską. Ja chciałem zapytać panów o konkrety, jak to się przekuwa na rzeczywistość. Bo instanc-, instytucje pan, przez panów kierowane, czyli Sejm przez pana marszałka Komorowskiego, czy rząd pana Jarosława Kaczyńskiego, nie były bynajmniej przykładem takiej harmonijnej współpracy z opozycją. Tak. Panie marszałku, jak chce pan tę zgodę budować, skoro yy, w Sejmie nie udało się odbudować tej zgody i współdziałania? Dlaczego pan toleruje na przykład Janusza Palikota, który z całym szacunkiem dla pana prezesa mówi o patroszeniu konkurenta? Czy to też buduje zgodę?
Be.
Wie pani, bardzo chętnie przeproszę pana prezesa za nieopatrzne wypowiedzi pana Janusza
No, no to przeproś pan. <clears throat>
Palikota, który nawiązywał do bajki o czerwonym kapturku. No to, to, to niepoważne. To znaczy.
Co?
Niepoważna rzecz.
Aha, no tak.
Ale to są przeprosiny, tak? Yy, yy, no tak.
Be.
Za bajkę też przepraszam pana prezesa, bo uważam, że była niestosowna, niesmaczna. Natomiast yy,
Bajkopisarstwo to jest wasza jedyna metoda politycznej walki.
tak, ale niech pan pamięta, że marszałek Sejmu nie odpowiada za wypowiedzi poszczególnych posłów. Ja nie odpowiadam za pana prezesa Kaczyńskiego, nie odpowiadam za pana Janusza Palikota. Mogę się starać. No to za co pan odpowiada? Yy, starać się organizować pracę Sejmu, tak aby wszyscy mogli się czuć, że działają na równych prawach z różnymi różnicami charakterów, poglądów, sympatii, antypatii, żeby mogli się mniej więcej na równi rozpykać łokciami. Natomiast jeśli pan pyta, czy jest możliwy dialog i zgoda, to ja powiem, to robię w tej chwili właśnie. To robię. Ale nie mówmy o strategiach, panie marszałku wyborczych. Marek Belka, Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Yy... Ale pani pozwoli, pani pozwoli. Ja nic nie planuję, nic nie zapowiadam, niczego nie deklaruję.
<laughs> Widzę.
Robię. Co?
Nie, nie, proszę, proszę, proszę.
Ja robię, nie planuję, tylko robię. Rada Bezpieczeństwa Narodowego, w skład której poszczególnej edycji wchodził tylko pan prezes Kaczyński, pani pożal się Boże Fotyga, składa się yy, z przedstawicieli rządu, parlamentu, Sejmu, Senatu oraz przedstawicieli wszystkich partii yy, yy, politycznych.
Eee. To bym szanuję, tak.
Yy, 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 także pana prezesa. Jeśli chodzi o prezesurę w N B P, to nie zaprosiłem do współpracy. Zgłosiłem po prostu z propozycji człowieka mojego zaplecza wcześniej, nie z człowieka, nie z lewicy. I to jest właśnie ten przykład tego dialogu, tego porozumiewania się ponad podziałami dla dobra Polski. Prawda? Ale to jest raczej strategia wyborcza, panie marszałku.
O, dobrze powiedziane. No.
No to jest przykład tego, że się nie deklaruje coś, tylko się to po prostu robi, po prostu. Po prostu robi. Easily said, hardly done. Rozumiem pan?
O?
Yy, dialog jest potrzebny. Jest to tylko efekt, yy, yy, że do tego dialogu muszą się być gotowe obie strony. Albo, albo nawet cztery strony, a co? Ja bym tam nawet sześć stron chciał.
Zbo... Zboczeniec.
Się <laughs> Tak, jasne. Zaraz to będzie wkroczy problematyka braku tolerancji u posłów Platformy i Sprawiedliwości. Jeśli się proponuje jakiś dialog, to trzeba spotkać się z odzewem. Nie trzeba kończyć wojen politycznych w Polsce, jeśli się ich nie wywołało. Nie trzeba ogłaszać, nie trzeba przepraszać. Że się było brutalne w polityce, że się, jeśli się zachowało łagodniej, normalnie wcześniej. Na tym polega istota dialogu. Ja się zachowywałem łagodnie.
Nie przepraszaj siedem razy, ale siedemdziesiąt siedem razy, jak mówi pismo.
Tak, ale pan także powinien przeprosić, ponieważ pan...
Za co? Pan obrażał mnie, mojego brata, moich posłów, mojego kota. Za co ja mam pana przepraszać?
No dobrze, to w kuluarach.
No.
Jak pan Janusz Palikot będzie proponował dialog, albo pan Jarosław Kaczyński, warto się zastanowić, czy to jest w ogóle...
Palikot i dialog, co to za oksymoron? <clears throat>
Ach. Teraz pytanie pana Jarosława Kaczyńskiego. Pan deklarował zmianę języka w tej kampanii. Mówi pan o zakończeniu wojny polską-polską.
Tak mówiłem?
Tak, tak mówił.
Aha, no dobra.
Tak, oczywiście.
<clears throat> No tak.
No, chciałem zapytać nie o słowa, ale o gesty. Jaki gest, symboliczny gest mógłby pan wykonać, żeby rzeczywiście zakończyć tę wojnę polsko-polską?
Czy pan naprawdę chce tutaj pracować jeszcze? <clears throat>
<laughs> Proszę nie grozić przedstawicieli mediów.
A, no, przepraszam, to, tego się nie wytnie nigdzie.
Tym bardziej, że ja mam już kontrakt z T V N, mogę dobiec coś.
Proszę pamiętać, że ma pan trzy kredyty. Trzy kredyty mieszkaniowe, więc proszę uważać. <clears throat>
Po dwa, nie wiem co panu jakoś. No ale to w każdym razie później.
Michał Kamiński wie lepiej. No dobra. <clears throat> Szanowni Państwo, ja sądzę, że sprawa, która nam...
Ale ja jeszcze mówię!
Aha, no dobra, no to mów pan.
Mówię o tych gestach, ponieważ na przykład weźmy kampanię wyborczą. Obecna kampania wyborcza budzi wiele emocji. Głównie są to emocje negatywne, prawda, jak powiedzieliśmy na początku.
Tak. Tak, tak, tak.
W związku z tym, jak, jak, jak takim gestem mogło być pojednanie z Lechem Wałęsą, wyciągnięcie ręki do Lecha Wałęsy, prawda, który też mówił, że może dobrze by było dogadać się wreszcie z panem Kaczyńskim.
Cholera, czy jaśnie? Gdzie on jest? Do cholery.
Nie no, ja tylko tą yy, przytaczałem wypowiedź pana słowa.
Aha, no to... To uspokoił mnie pan, bo już mnie cholera wzięła. <clears throat>
No właśnie, już pana na samo wspomnienie głosu Lecha Wałęsy bierze cholera, to jak pan sobie wyobraża pojednanie z nim na przykład, którym jest pan sporo wielu lat.
Ja sobie nie wyobrażam.
No więc proszę bardzo, pan Kaczyński.
Ha! Szanowni Państwo, ja sądzę, że sprawa, która mi bardzo stoi, znaczy no... <laughs> Przepraszam. Jeżeli chcemy myśleć o porozumieniu rządowym, narodowym,
Godności, panie premierze. Sprawy seksualne należy omawiać w alkowie, a nie podczas debaty publicznej.
tak mi się wymsknęło.
A, proszę bardzo.
Przepraszam bardzo. Przepraszam wszystkich moich ka ka mój katolicki elektorat. <clears throat> Obiecuję.
To, to, to pan jest od tych kalesonów z tą dziurką jedną tylko.
Nie jestem od prześcieradła z dziurką.
Aha, prześcieradło z dziurką, tak, to zawsze mi się myliło.
Tak, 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 tak. Widzę, że pan nie używa. Po porozumieniu można być oparty tylko na prawdzie, z czym jest kłopot, bo Veritas to, to, to tylko było tak, że nasza strona nie była atakowana, obrażana, poniżana i t t d i t t d.
Przesada tam.
I tylko to robiła, znaczy, zupełnie inaczej.
Nieprawda.
Prawda! Nie chcę tego.
Nieprawda.
Prawda! Nie chcę tego.
Nieprawda.
Prawda mówię, no!
No nieprawda. Pan mówi nieprawdę, pan mówi nieprawdę.
Prawda!
Jak pan może tak ludziom, ludowi prosto w oczy mówić nieprawdę?
Znaczy, mówię, że to jest prawda. Czy pan jest głuchy?
Nieprawda. Tak nie było.
Prawda!
Więcej atakowano Platformę Obywatelską.
Nieprawda!
Tak jest.
Nie!
Atakowano. Bronił ją tylko T V N i szkło kontaktowe.
No, czy pan ma bardzo wielkie parcie na szkło? Czy o czym rozmawiamy? <clears throat>
Ach.
Krótko mówiąc, proszę państwa, pierwsza sprawa, która powinna stanąć, jeśli chodzi o porozumienie narodowe.
Dobra, mów pan.
Jeżeli jest tam... Yy...
Zna pan to powiedzenie, jeśli na mnie stanie, ojczyzna zginie.
Słucham?
Zna pan to powiedzenie, że jeśli na mnie stanie, ojczyzna zginie.
No, to są jakieś wa wasze szlacheckie, sarmackie powiedzonka. <clears throat> Ale jeśli chodzi o porozumienie narodowe, które jest nam rzeczywiste bardzo potrzebne. To jest bardzo posługiwałem się prawdą, a nie ustalany blef, nieustanna gra. Na takiej zasadzie, że ludzie pamiętają, bo w związku z tym można powiedzieć, że nasz rząd, który dokonał reformy finansów publicznych, który obniżył podatki, którym można modyfikować policję i tak dalej.
Który wykorzystał w końcu w Polsce środki europejskie i stworzył cały system wykonywania, wykorzystywania, to jest rząd, który miał tylko plan, ten rząd bardzo, do, ba, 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 robił bardzo wielu dziedzinach bardzo wiele rzeczy. W ten sposób, by nie marszałku nie można, no.
Panie marszałku, panie prezydencie, powie pan teraz na moje pytanie, yy, czy możliwe jest pojednanie z Lechem Wałęsą jako gest zakończenia wojny polsko-polskiej?
No co?
Wyciągnie pan do niego rękę?
No, sen tego, no. Jakby tu panu rzecz, żeby panu nie skłamać, żeby panu skłamać, przepraszam. Ja wyciągnę rękę do każdego, kto będzie się zachowywał w sposób, który jest właściwy dla polskiej kultury. Znaczy, tylko mogę tyle powiedzieć.
Czyli do Lecha Wałęsy nie, bo on się zachowuje w sposób niewłaściwy dla polskiej kultury.
Eee, proszę o kolejne pytanie, panie redaktorze. <clears throat>
Yy, zaraz zgubiłem kartkę. Aha. Yy.
Chyba czas na podsumowanie, nie?
Tak jest właśnie. <laughs> Doskonale pan zauważył, panie marszałku.
No.
Panie premierze, prosiłbym o rozpoczęcie y, ostatniego fragmentu naszej debaty, czyli o podsumowanie swojej wypowiedzi.
Pierwszy, ostatniego fragmentu pierwszej tury. Proszę się nie zapędzać, panie Skowron.
No pierwszej tury, no tak.